O wilku mowa, a wilk już tu, nawet nie tuż, tuż, tylko już w studio. Andrzej Sikorski, witam serdecznie.
Witam. Dzień dobry. No pora jest taka bardzo mało poetycka i poranna, ale może dobra.
No właśnie, chyba nawet nastrajająca poetycko.
No, poezja jest dobra w, o każdej...
Kubek dobrej kawy, do tego kartka papieru, jakiś ołówek, by zapisać może limeryk, może coś, co może niekoniecznie uzupełni tomik Niepewne, ale może rozpocznie nowe.
Tak, tak. Mhm. Różnie z tym bywa, bo nowe to właściwie jest zawsze i poezja też, niezależnie od pory, dnia, roku. No i chyba samopoczucia powinna być w nas. Tak zresztą Stachura mówił, że wszystko jest poezja. No i niech tak będzie.
Ja przede wszystkim powinnam naszą rozmowę jednak rozpocząć od gratulacji, bo no, jest pan, jest pan laureatą, laureatem, jest pan e, zdobywcą nagrody podczas trzydziestego ósmego, trzydziestego ósmego Międzynarodowego Listopada Poetyckiego i to właśnie za ten e, tomik Niepewne. Tak więc gratuluję oficjalnie.
No, bardzo dziękuję. Z tymi oklaskami, brawami w poezji, w ogóle w literaturze to raczej temu nie należy się w ogóle przysłuchiwać, bo tym, którym głos, głośno się...
Ale brawa się należą.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tym, którym się głośno klaszcze, później los ich bywa marny, więc raczej pozostańmy przy tym niepewnym zawieszeniu wierszowym, no, które już się stało i jest. No i miło mi, że oczywiście, że zostało to dostrzeżone, bo to zawsze, to zawsze jest taki moment, gdzie, gdzie, gdzie coś się w człowieku podrywa i te skrzydła gdzieś tam noszone z tyłu albo pod pachą nagle żyją i są.
Te wiersze to, je, to są pańskie historie, bo takie odnoszę wrażenie. To są opowieści, to się czyta, e, no właśnie, z jednej strony można do tego podejść jak do poezji, ale z drugiej strony też jak do prozy.
No bo w, w pierwszych dwóch częściach to jest chyba bardziej proza poetycka niż e, taka klasyczna poezja, aczkolwiek e, to właściwie jest forma mi najbliższa no, no temu, co próbuję robić od, od wielu, wielu lat. Natomiast w części trzeciej, czyli wiersze te nowe, najnowsze, no to jest taka próbka bardzo takiej sterylnej, czystej poezji. A zresztą o wierszach nie powinno się swoich własnych zwłaszcza opowiadać, bo one powinny żyć, być, no i, i mówić swoim, swoim, swoim jedynym, niepowtarzalnym językiem, klimatem, no i tym niedopowiedzianym, niepewnym, podkreślam, niepewnym zawsze.
No ja się jednak z panem nie zgodzę, bo, bo z kim jednak porozmawiać o poezji, jeśli nie z twórcą, ale no, mając na uwadze, że Wisława Szymborska nie zdała matury z własnego wiersza, <laughs> no to tutaj różne wersje możemy przyjmować do świadomości. Jednakowoż no, korzystajmy z tego, że poeta żyje i możemy mu pytania zadawać i oby jak najdłużej, żebyśmy jak najdłużej mogli Pytać o, o, o puenty, o to przesłanie. Ja przede wszystkim chciałam zapytać o te historie, które pan zawiera w Niepewne. Tutaj czasem dochodzi do pewnej małej podmianki, a mianowicie chodzi mi o podmiot liryczny, który czasem jest kobietą.
Tak, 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 tam są ślady kobiet.
Celowy zabieg?
Jak najbardziej celowy zabieg, bo w jednych, w jednym z wielu tam zarzutów, jakie się pojawiały, nie po tej książce jeszcze, bo to zbyt krótko, po wcześniejszych książkach, że nie było tam kobiet. Nie. Moja najlepsza książka wydana w osiemdziesiątym pierwszym roku, Listy, a potem powielona w prawie wszystkich listach, to jest właśnie tekst, to mój najlepszy do dziś, tak mi się wydaje, poświęcony kobiecie mamie. Mamie, która odeszła zbyt szybko i taką osobą była, jest i będzie chyba i długo, długo, do której wszystko odnoszę. I ten świat mamy, tam niepowtarzalny, jakoś przeze mnie podglądany, jest. W tym tomiku rzeczywiście może tropów niewieścich jest niewiele, ale myślę, że kobiety tam się wczytają i znajdą. Są tam takie pyszne kawałki. Jest.
Są, są, zapewniam państwa.
Są, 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 tak, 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 tak. I to oglądane może trochę inaczej. A rzeczywiście są to takie opowieści w tej części pierwszej bez awizo, listy bez awizo. To jest jakby taki powrót do napisanych właśnie, nomen omen, trzydzieści siedem lat temu, wierszy do mamy. To nawiązanie do listów. W części drugiej, no z tym ogrodnikiem to można by tu pewnie godzinami opowiadać. To jest taki specjalny dialog z ojcem Antonim Rachmajda, który, który jest no, znakomitym, oczywiście przede wszystkim karmelitą bosym, a potem poetą. Poetą, który swoje tomiki pisze latami, ale one później spadają jak takie bomby i wszystkich trzymają w takim, w takim wielkim szoku, jak mi się wydaje. I to jest taka polemika z nim. No i tam są właśnie takie kawałki mm, prozatorsko-poetyckie i, i w takim zawieszeniu, gdzieś niby nigdzie, ale właśnie tu i teraz.
Ma pan swoich ulubionych poetów, na których pan się wzoruje, czy, czy jednak chce pan być stuprocentowo sobą i być może nawet pokuszę się o stwierdzenie, że stworzyć coś własnego, jakiś własny nurt?
No każdy chciałby być super wielkim i bardzo oryginalnym. Ja miałem, mam, mam, miałem, <laughs> to jest oczywiście Norwid, przede wszystkim po Norwidzie Andrzej Babiński, taki tutaj tragiczny poeta poznański, i Witek Różański. To jest ten, ta, taka wielka trój, trójka, która wywarła na mnie wielki wpływ.
Regionalny patriota z pana.
Tak, mimo że nie jestem stąd. Mimo że nie jestem stąd, ale, ale tak życie poukładało, że spotkałem i Babińskiego, i, i Witka Różańskiego, a dzięki Babins, na temu, co robił Babiński Andrzej, to musia, musiałem się otrzeć o wielkich romantyków, ten, o, o, ten, o, o tę wielką trójcę Mickiewicz, Słowacki, Norwid. Zresztą Babiński mówił, że nie ma prawa nikt mówić o literaturze, jeśli nie zna tych trzech. No i, no i tak mnie zainfekowało, że śladu Babińskiego tu nie ma. Był bardziej szaleńczo romantyczny. Ja chyba jestem trochę inny.
Nieromantyczne.
Nie, nie, właśnie jestem, że może i za, może i za yy, romantyczny, ale Andrzej był taki dosłowny. Andrzej był taką chodzącą legendą miasta i, i całym sobą pisał, nie grał. To była ciężka praca i domagał się za tę pracę szacunku, którego tutaj nie znajdował, i pewnego uznania, poklasku nawet też nie zdarzyło mu się. Aczkolwiek to teraz może wcale nie, nie, nie będzie to żaden żart, wracając do Babińskiego. E, powiadał bowiem, że jest na siódmym miejscu do Nagrody Nobla, ale mówił, że nigdy się tego nie doczeka. No, tak, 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 tak się stało.
Poeta to, to w zasadzie nie zawód, to jest misja, to jest coś, co, co powstaje nagle. Pan na co dzień jest związany z Instytutem Prahistorii tutaj na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, ale pamięta pan, jak się, jak się zaczęła ta pańska, może nie tyle przygoda z poezją, co kiedy pan popełnił pierwszy taki swój wiersz? Co to było, w jakich warunkach, gdzie, czy zdecydował się pan w ogóle na umieszczenie tego pierwszego wiersza w którymś z pańskich tomów?
To znaczy pierwszy wierszyk pewnie, który, jaki pamiętam i pewnie napisałem, nie wiem, czy to był mój, czy zmyślony. Kiedyś były takie pamiętniczki, się wpisywało w klasach koleżankom i, i kolegom tam, fiku, miku, jestem w twoim pamiętniku i tak dalej, i, i tak dalej. Nie wiem, czy ten zwyczaj do dziś jest, czy nie, nie wiem. Ale to wtedy pewnie był jakiś taki pierwszy bardzo ryzykancki tekst. No i to było dawno. No potem w liceum to miałem świetną panią profesor, polonistkę, która wiedziała, że lektur nie czytałem żadnej. W liceum lektur nie przeczytałem. To jest antyreklama literatury, ale potem musiałem to szybko nadganiać. Natomiast pierwszy świadomy wiersz to właśnie zdarzył się w, na ostatnim roku studiów, kiedy założyłem się z kolegą wtedy bardzo, bardzo uznanym, już nie żyjącym świętej pamięci Andrz- Mariuszem, Mariuszem Rosiakiem, o to, że przez rok zrobię tekst, bo on był wtedy wielki, miał książkę. Zresztą świetny poeta, świetny poeta, przedwcześnie zmarł.
Że coś zrobię takiego, że będzie to wymierne i uznane za, za to, że, że każdy może być poetą. Nigdy nie marzyło mi się wtedy, bo jestem archeologiem, gdzie tam. Ale to też tu tajemnica w ziemi, tu tajemnica w sobie i w literaturze. No i, no i potem też popłynęło. Zakład wygrałem, nie powiem o co, bo to był taki bardzo mało dydaktyczny, gdybym tutaj na antenie próbował to sprzedać.
To chyba się domyślamy. Pewnie o czekoladę.
Tak jest, tak jest. O bardzo dużo, o bardzo dużej, tak, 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 niech będzie tak słodko.
Zostańmy przy czekoladzie. Oj, dla, dla czekolady jest się w stanie wiele grzechów popełnić, to fakt. My to dobrze wiemy <laughs> tutaj. Poranki bardzo często na słodko się rozpoczynają. U nas yy, przynajmniej w poniedziałki, ale nie będę zdradzać szczegółów z naszego <laughs> życia. Tutaj my, my będziemy skupiać się na panu Andrzeju. Yy, Czy pan jeszcze wieloma asami z rękawa może rzucić? Ma pan czasem takie dni, że, że wstaje pan z łóżka i zastanawia się, kurczę, Andrzej, no przydałoby się napisać już jakiś wiersz.
No,
Czy to życie po prostu stacza na takie, na taką drogę?
Życie bywa brutalne. Kropka. Po kropce płyniemy dalej. Otóż y, często zdarza się tak coraz częściej, że mam zbyt mało czasu na to, żeby próbować zrobić swój tekst. No, to są często już teksty jakoś tam, nie chcę teraz powiedzieć tego głośno, ale zamówione i które trzeba przygotować. I wtedy, nie wiem, rutyna, chyba tak. Rzemiosło może. Niekiedy brakuje tego właśnie, tego, tego, tego słodzika, bo te metafory nie sypie się, czy nie zdarzają się tak z rękawa, to zdarzy się raz na czas jakiś. Nie chcę tu też mówić, że ilość będzie przechodziła w jakość, bo nie, ale są chwile czy dni, gdzie uda się zrobić jeden tekst, czasami trzy. Oczywiście daleko mi do absolutnego rekordu Polski, który, którego to mistrzem do dziś chyba niepokonanym jest, jest czy był Witek Różański. On w ciągu dnia potrafił strzelić czterdzieści dwa teksty, liczyłem, w ciągu dnia, to znaczy nie całej doby nawet, bo gdyby jeszcze dać mu parę godzin, to by strzelił pewnie pięćdziesiąt więcej. Czyli był w stanie wyprodukować.
Ja się kiedyś zastanawiałam, czy to jest w ogóle możliwe, gdy po raz pierwszy usłyszałam coś takiego.
Jest to możliwe. No Witek zrobił y, tomik, tomik, cały tomik w ciągu jednego dnia. I po, potem oczywiście nawet nie próbował tego poprawiać, bo nie potrafił się doczytać. Była tylko jedna osoba, która to <laughs> robiła i, i, i skutecznie robiła, natomiast już później nigdy do tego nie wracał.
Kto był tak fenomenalny?
Dal. Znaczy mama e, świętej pamięci pani Józefa e, Różańska i jedna z redaktorek, pani Marysia Kubasik, perfekcyjnie to robiła. E, do dziś są kłopoty, bo e, Wszystkie rękopisy Witka Różańskiego są w Domu Literatury przy Muzeum Kraszewskiego w Poznaniu. I tam pani Regina Kurewicz jest też dziś świetną specjalistką, ale to dopiero po latach. Wtedy było inaczej. Daleko mi do tego, daleko, acz mm, chciałbym czasami, <laughs> żeby tak się zdarzało.
Życzę tego panu, życzę. A niepewne, niepewne, czy to jest tomik, który jest poświęcony konkretnej osobie, bo tutaj przy niektórych wierszach można znaleźć dedykację.
Znaczy te dedykacje są y, związane z, z czymś innym. Y, tutaj, i to muszę głośno powiedzieć, książka właściwie jest i stała się ciałem, książką, y, dzięki panu doktorowi Janowi Majewskiemu, farmaceucie poznańskiemu, y, takim miłośnikowi sztuki, który namówił, a właściwie nie chcę powiedzieć, że wymusił, bo pre, pewnie tak, y, na kilkunastu darczyńcach, to są też wszyscy aptekarze, jakąś tam zrzutkę pieniężną i dzięki nim, a Janek Majewski był tym, który to popychał, jest ta książka, bo tak normalnie to są trzy książki posklejane w jedną i ona i pewnie w tej formie, no chyba forma jest dosyć fajna, tak wydaje mi się w tej chwili z perspektywy czasu.
To wydaje mi się, że od czasów Mickiewicza niewiele zmieniło się w, w aspekcie y, życia poety. Wciąż jest to trudne, wciąż trudno jest wydać swoje wiersze.
Się, wydać się, wydawa, wydawać się, to się człowiek dobrze i, i, i często fajnie czuje, wydaje się.
Wydać się.
Natomiast publikacje mają trochę inny żywot zresztą. Temu, który zrobił tę robotę, którą zrobił później jeszcze staranie się o jakieś tam finansowe sprawy, no, bywa moim zdaniem bardzo upokarzające. I to dzięki temu, dzięki tym aptekarzom jest ta książka i pojawiły się te właśnie dedykacje. To jest jakieś takie moje skromne zadośćuczynienie względem tych, którzy zaryzykowali i się udało.
Świeżynka, proszę Państwa, Niepewne Andrzeja Sikorskiego. Warto zajrzeć do tego tomiku poezji. Ja serdecznie Panu dziękuję za nasze spotkanie dzisiejsze.
Ja dziękuję bardzo, ja dziękuję bardzo.
Radio Emaus. Słowo i muzyka na dobry dzień.